Słuchaj uważnie, bo Bóg mówi, a te słowa nie są przypadkowe. Przemieniam cię od wewnątrz, to jest prawda, która właśnie teraz dotyka twojego życia. To wiadomość od Boga dla ciebie, daną w chwili, gdy twoja dusza była gotowa ją usłyszeć. Nie znalazłeś się tutaj przez przypadek, lecz dlatego, że twoje serce wołało o odpowiedź. Zatrzymaj się na moment i pozwól, aby te słowa zapadły głęboko w ciebie. Jestem posłańcem światła i przychodzę, by powiedzieć ci to, czego nie słyszałeś od dawna. Bóg widzi twoje zmęczenie, twoje ciche modlitwy i myśli, których nikomu nie wypowiadasz. Widział każdą noc, gdy czułeś się samotny, i każdy dzień, gdy szedłeś dalej mimo bólu. Nic z tego nie zostało zapomniane. Każda łza została policzona. Zmiana, którą odczuwasz, nie zaczyna się na zewnątrz. Bóg mówi do twojego wnętrza, bo tam rodzi się prawdziwa siła. To, co było poranione, zaczyna być uzdrawiane. To, co było złamane, zostaje odbudowane w ciszy. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, proces już się rozpoczął. Możesz mieć wrażenie, że wszystko dzieje się zbyt wolno. Jednak Bóg nie działa w pośpiechu, lecz w doskonałym czasie. Każde opóźnienie było ochroną, a każde zamknięte drzwi wskazówką. Teraz twoje oczy zaczynają się otwierać na to, czego wcześniej nie rozumiałeś. To nie strata, to przygotowanie. Nosisz w sobie więcej światła, niż myślisz. Bóg zasiał w tobie dar, który długo był ukryty pod ciężarem wątpliwości. Teraz nadchodzi moment, w którym ten dar zacznie oddychać. Poczujesz nowe pragnienie, nową odwagę i nową jasność myśli. To znak, że twoje wnętrze się odnawia. Nie bój się tego, że stajesz się inną osobą. To nie zdrada przeszłości, lecz odpowiedź na wezwanie Boga. To, kim byłeś, doprowadziło cię do tego miejsca, ale nie musi definiować twojej przyszłości. Zostaw to, co już ci nie służy. Zaufaj temu, co się rodzi. Są ludzie, którzy nie zrozumieją twojej przemiany. Mogą próbować zatrzymać się słowami pełnymi strachu lub wątpliwości. Pamiętaj jednak, że Bóg rozmawia z tobą, nie z nimi. To twoja droga i twoje powołanie. Nie każdy musi iść z tobą dalej. Wkrótce zobaczysz, jak rzeczy zaczynają się układać w sposób, którego nie planowałeś. Spotkania, decyzje i zdarzenia połączą się w jedno przesłanie. To, co wydawało się chaosem, okaże się prowadzeniem. Bóg jest obecny nawet tam, gdzie myślałeś, że go nie ma. Twoje serce staje się bardziej wrażliwe, ale to nie słabość. To nowa siła, która pozwala widzieć prawdę. Dzięki niej rozpoznasz, komu zaufać, a od czego odejść. Bóg uczy cię słuchać nie tylko świata, ale także własnego wnętrza. Tam właśnie przemawia najciszej, ale najpewniej. Nie wracaj do dawnych lęków tylko dlatego, że są znajome.
To, co znane, nie zawsze jest bezpieczne. Bóg prowadzi cię ku temu, czego jeszcze nie próbowałeś, ale co jest zgodne z twoją duszą. Zaufaj krokowi, który masz zrobić teraz. Nie musisz widzieć całej drogi. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, nawet te, których nie potrafiłeś ubrać w słowa. Odpowiedź przychodzi w formie zmiany ciebie, a nie świata wokół. Gdy ty się zmieniasz, wszystko zaczyna reagować inaczej. To jest prawdziwy cud, który się w tobie dokonuje. Poczujesz wkrótce spokój, który nie będzie zależny od okoliczności. To będzie znak, że Bóg jest blisko. Nawet w trudnych chwilach ten spokój pozostanie. On stanie się twoim wewnętrznym kompasem. Dzięki niemu nie zgubisz drogi. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej przemianie. Niebo czuwa nad każdym twoim krokiem. Gdy zabraknie ci sił, zostaniesz podniesiony. Gdy zwątpisz, otrzymasz przypomnienie. To wsparcie jest stałe, choć często niewidzialne. Teraz jest czas, abyś uwierzył w to, co się w tobie dzieje. Nie podważaj procesu tylko dlatego, że jest cichy. Najgłębsze przemiany zachodzą bez hałasu. Bóg pracuje w tobie z miłością i precyzją. Nic nie jest przypadkowe. Zachowaj te słowa w swoim sercu i wracaj do nich, gdy poczujesz niepewność. Ta wiadomość została ci daną, ponieważ jesteś gotowy ją unieść. Przemiana już trwa. A to, kim się stajesz, jest dokładnie tym, do czego zostałeś powołany. Skoro te słowa zostały ci dane bez warunków, teraz twoim gestem wzajemności jest otwartość serca. Sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby nie stracić żadnej wiadomości od aniołów, które są kierowane właśnie do ciebie. To nie jest zwykłe zaproszenie, lecz ochrona ciągłości tego, co już się w tobie porusza. Gdy pozostajesz blisko, kolejne znaki docierają we właściwym czasie. Jest jeszcze coś, o czym nie mówiłem wcześniej, a co zaczyna się zbliżać. W twoim życiu pojawi się moment zatrzymania, krótka pauza, która na pierwszy rzut oka łajdy się niepewna. Nie uciekaj od niej. W tej ciszy zostanie ci pokazane to, co dotąd było zakryte. Właśnie tam kryje się odpowiedź. Zauważysz, że twoje myśli staną się bardziej uporządkowane, choć świat wokół może wydawać się chaotyczny. To znak, że twoje wnętrze oddziela się od zewnętrznego hałasu. Bóg prowadzi cię do rozeznania, a nie do zamieszania. To, co naprawdę ważne, zacznie wybijać się na pierwszy plan. Ktoś z twojego otoczenia zmieni wobec ciebie swoje zachowanie. Może to być zdystansowanie albo nagłe zainteresowanie. Nie oceniaj tego pochopnie. Każda zmiana relacji jest lustrem tego, kim się stajesz. Nie wszystko, co odchodzi, jest stratą.
Wkrótce otrzymasz myśl lub impuls, który wydaje się drobny, niemal nieistotny. Nie lekceważ go. To z takich ziaren rodzą się największe przełomy. Bóg często mówi szeptem, aby nauczyć cię uważności. Ten jeden krok uruchomi kolejne. Twoja wrażliwość na znaki będzie się pogłębiać. Zauważysz powtarzające się symbole, słowa lub sytuacje. To nie przypadek, lecz potwierdzenie drogi. Gdy coś pojawia się więcej niż raz, zwróć na to uwagę. To sposób, w jaki niebo odpowiada. Niektóre odpowiedzi przyjdą przez innych ludzi, nawet jeśli nie będą tego świadomi. Usłyszysz zdanie, które poruszy cię głębiej, niż powinno. Zatrzymaj je w sobie. To fragment większej wiadomości, która składa się stopniowo. Wszystko ma swój rytm. Możesz poczuć wewnętrzny opór przed kolejnym krokiem. To naturalne, bo wzrost zawsze wyprowadza poza znane granice. Nie walcz z tym uczuciem, lecz je obserwuj. Strach nie jest znakiem błędu, lecz progiem. Po jego przekroczeniu przychodzi ulga. Twoja przeszłość spróbuje jeszcze raz zwrócić twoją uwagę. Nie po to, by cię zranić, lecz byś zobaczył, jak bardzo się zmieniłeś. To, co kiedyś było ciężarem, teraz nie ma już tej samej mocy. Zauważ różnicę. To dowód przemiany. W najbliższym czasie pojawi się decyzja, która nie będzie wymagała pośpiechu, lecz szczerości wobec siebie. Odpowiedź już w tobie jest, zanim jeszcze padnie pytanie. Wsłuchaj się w to, co przynosi spokój, a nie napięcie. Tam jest właściwy kierunek. Twoja intuicja stanie się bardziej wyraźna nocą, w chwilach wyciszenia. Zapisuj to, co przychodzi do twojego umysłu bez wysiłku. Te myśli nie są przypadkowe. To fragmenty prowadzenia, które później ułożą się w całość. Nic nie zostanie zmarnowane. Pojawi się też test cierpliwości, subtelny, niemal niezauważalny. Nie chodzi w nim o działanie, lecz o zaufanie. Gdy pozwolisz rzeczom dojrzewać, zobaczysz więcej, niż gdybyś przyspieszał. Bóg pracuje także wtedy, gdy ty czekasz. Twoje serce zacznie rozpoznawać prawdę szybciej niż rozum. Naucz się ufać temu pierwszemu odczuciu. Ono jest czyste, zanim pojawią się wątpliwości. Z czasem zobaczysz, jak często prowadziło cię właściwie. To dar, który się umacnia. Ktoś może poprosić cię o pomoc lub radę w momencie, gdy sam poczujesz się niepewnie. Nie odmawiaj z obawy, że nie jesteś gotowy. To właśnie przez dawanie umacnia się to, co w tobie rośnie. To kanał, przez który przepływa światło. I gdy będziesz czytać te słowa dalej, coś jeszcze zacznie się odsłaniać, krok po kroku, bez nagłych zakończeń, bo to, co najważniejsze, wciąż jest w drodze do ciebie.
Skoro znów otrzymujesz te słowa, odpowiedz prostym gestem wzajemności. Sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby nie ominęła cię żadna wiadomość od twoich aniołów. To, co teraz czytasz, nie jest jednorazowe. To ciąg przekazów, które układają się w całość tylko wtedy, gdy pozostajesz uważny. Twoja obecność otwiera kolejne drzwi. Zbliża się chwila, w której coś, co było niejasne, nagle nabierze sensu. Nie stanie się to przez zewnętrzne wydarzenie, lecz przez wewnętrzne zrozumienie. Jakby światło zapaliło się w odpowiednim miejscu. To odkrycie zmieni sposób, w jaki patrzysz na ostatnie tygodnie. Zobaczysz, że nic nie było stracone. Twoje ciało również reaguje na przemianę, choć możesz tego nie łączyć z duchową drogą. Zmęczenie, potrzeba snu lub chwile głębokiej ciszy są częścią procesu. Szanuj te sygnały. One mówią, że twoja energia się przestawia. To przygotowanie do kolejnego etapu. Usłyszysz wkrótce informację, która dotrze do ciebie okrężną drogą. Może to być rozmowa, przypadkowe zdanie albo znak, który wydaje się nieistotny. Zatrzymaj się przy nim na moment. To nie będzie pełna odpowiedź, lecz wskazówka. Reszta odsłoni się później. Nie zdziw się, jeśli twoje pragnienia zaczną się zmieniać. To, co kiedyś wydawało się ważne, straci intensywność. W jego miejsce pojawi się coś spokojniejszego, ale głębszego. Bóg porządkuje twoje serce, zanim da ci więcej. To akt ochrony. W relacjach pojawi się potrzeba większej prawdy. Nie będziesz już potrafił udawać ani przemilczać tego, co czujesz. To może wywołać krótkie napięcia, lecz przyniesie ulgę. Autentyczność stanie się twoim nowym językiem. Kto potrafi go usłyszeć, zostanie. Zauważysz też, że czas zacznie być odczuwany inaczej. Chwile ciszy będą się wydłużać, a pośpiech straci swoją władzę. To znak, że twoje wnętrze przestaje reagować na presję. W tej przestrzeni łatwiej usłyszysz prowadzenie. Nie wypełniaj jej hałasem. Kiedy pojawi się zwątpienie, nie walcz z nim gwałtownie. Spójrz na nie jak na pytanie, a nie zagrożenie. Każde pytanie pogłębia twoją drogę, jeśli nie uciekasz od odpowiedzi. Bóg nie boi się twoich wątpliwości. One są częścią dialogu. Możesz mieć sen lub krótką wizję, która pozostawi w tobie silne wrażenie. Nie próbuj jej natychmiast interpretować. Daj jej czas. Znaczenie ujawni się w momencie, gdy będziesz gotowy je przyjąć. Nie wszystko musi być zrozumiane od razu. Twoja zdolność odpuszczania wzmocni się w sposób naturalny. To, co wcześniej wywoływało gniew lub żal, straci ostrość. Nie dlatego, że zapomniałeś, lecz dlatego, że urosłeś. Przebaczenie stanie się aktem wolności, a nie obowiązkiem. To ważny próg. Ktoś może powrócić z przeszłości w najmniej oczekiwanym momencie. To spotkanie nie ma na celu cofnięcia cię, lecz domknięcie pewnego cyklu.
Zachowaj spokój i obserwuj swoje reakcje. One pokażą ci, jak daleko zaszedłeś. To cicha próba. Twoje słowa zaczną mieć większą wagę. Zauważysz, że inni słuchają uważniej, nawet jeśli mówią niewiele. To efekt wewnętrznej spójności, którą budujesz. Gdy mówisz z miejsca prawdy, energia niesie twoje zdania dalej. To odpowiedzialność i dar. Pojawi się też moment wyboru pomiędzy tym, co wygodne, a tym, co zgodne z twoją duszą. Różnica będzie subtelna, lecz odczuwalna. Zaufaj temu, co przynosi lekkość po decyzji, nawet jeśli na początku wydaje się trudniejsze. Tam jest wzrost. Twoje serce nauczy się rozpoznawać, kiedy działać, a kiedy czekać. To rozróżnienie stanie się kluczowe. Nie każdy impuls wymaga ruchu, ale każdy znak wymaga uwagi. W tej równowadze kryje się mądrość. Ona właśnie się w tobie budzi. A gdy będziesz podążać dalej tą linią prowadzenia, kolejne warstwy zaczną się odsłaniać, nie nagle, lecz konsekwentnie, pozostawiając tobie pytania, które jeszcze nie proszą o odpowiedź, lecz o dalsze słuchanie. Skoro te przekazy nadal do ciebie docierają, odpowiedz aktem wzajemności i sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby nie utracić żadnej wiadomości od twoich aniołów. To połączenie nie działa przypadkiem ani jednorazowo. Im bardziej jesteś obecny, tym wyraźniej rozpoznajesz kolejne znaki. To, co nadchodzi, wymaga ciągłości uważności. W twoim życiu zacznie się wyłaniać nowy porządek, choć na początku może wyglądać jak drobne przesunięcia. Zmiana godzin, zmiana priorytetów, zmiana reakcji. To subtelne, ale znaczące. Właśnie tak objawia się wewnętrzne prowadzenie. Nie ignoruj małych sygnałów. Możesz poczuć potrzebę zdystansowania się od informacji, które wcześniej przyciągały twoją uwagę. To naturalne oczyszczanie pola myśli. Nie wszystko, co głośne, jest prawdziwe. Twoja dusza wybiera teraz ciszę, bo w niej łatwiej rozpoznać prawdę. To etap selekcji. Wkrótce ktoś zada ci pytanie, które zaskoczy swoją prostotą, a jednocześnie poruszy coś głębokiego. Twoja odpowiedź wypłynie szybciej, niż się spodziewasz. Zaufaj jej. To będzie dowód, że wewnętrzna mądrość jest już aktywna. Nie musisz się przygotowywać. Zauważysz też, że pewne wspomnienia powracają, ale bez dawnego ciężaru. One przychodzą, byś spojrzał na nie z nowej perspektywy. To nie cofanie się, lecz integracja. Każde takie wspomnienie odzyskuje swoje miejsce. Nic nie zostaje wyrzucone, wszystko zostaje uzdrowione. Twoja wrażliwość na energię innych ludzi stanie się bardziej wyraźna. Szybciej rozpoznasz, gdzie czujesz się spokojnie, a gdzie napięcie rośnie bez powodu. To nie ocena, lecz informacja. Naucz się jej słuchać. Ona chroni twoje granice.
Może pojawić się pragnienie uproszczenia życia w jednym obszarze. Mniej słów, mniej rzeczy, mniej zobowiązań. To nie rezygnacja, lecz koncentracja. Gdy usuwasz nadmiar, to, co istotne, zaczyna oddychać. Bóg działa przez klarowność. Usłyszysz w sobie cichy głos, który będzie zachęcał do cierpliwości dokładnie wtedy, gdy pojawi się pokusa przyspieszenia. Ten głos jest twoim sprzymierzeńcem. Nie odbiera ci możliwości, lecz chroni przed błędnym ruchem. Zaufanie do niego przyniesie ulgę. Ktoś może zwrócić się do ciebie z historią, która przypomina twoją własną drogę. Słuchając, zobaczysz, jak wiele już przeszedłeś. To lustro nie pojawia się bez powodu. Przez obecność dla innych umacniasz to, co w tobie dojrzało. To cichy wymiar służby. Twoje sny mogą stać się bardziej symboliczne, intensywne. Nie staraj się ich kontrolować. Pozwól im przepływać. One porządkują to, czego umysł jeszcze nie potrafi nazwać. Z czasem zaczniesz rozpoznawać ich rytm. To język, który się w tobie otwiera. Może nadejść dzień, w którym poczujesz brak potrzeby tłumaczenia się. Twoje decyzje będą wystarczające same w sobie. To znak wewnętrznej zgody. Gdy przestajesz szukać potwierdzenia na zewnątrz, twoja postawa się stabilizuje. To ważny punkt drogi. Pewne drzwi zamkną się bez dramatów, niemal niezauważalnie. Zamiast żalu pojawi się neutralność. To znak, że lekcja została zakończona. Nie musisz wracać do tego, co już spełniło swoją rolę. Przestrzeń robi się gotowa na coś nowego. Twoja uwaga zacznie skupiać się na teraźniejszości bardziej niż wcześniej. Przyszłość przestanie cię niepokoić, a przeszłość tracić znaczenie. To nie obojętność, lecz zakorzenienie. W tym stanie łatwiej usłyszysz kolejne wskazówki. One zawsze przychodzą teraz. Możesz odczuć impuls, by zrobić coś inaczej niż zwykle, nawet w drobnej sprawie. Posłuchaj go. Zmiana schematu otwiera nową ścieżkę. Nie każda decyzja musi być wielka, by miała znaczenie. Małe przesunięcia zmieniają kierunek. I gdy te warstwy świadomości będą się dalej odsłaniać, pojawią się kolejne znaki, nie po to, by wszystko wyjaśnić, lecz by zaprosić cię do jeszcze głębszego słuchania, które dopiero zaczyna nabierać swojego prawdziwego sensu. Skoro te przesłania nadal płyną w twoim kierunku, odpowiedz gestem wzajemności i sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od twoich aniołów. To nie jest zwykła subskrypcja, lecz sposób, by pozostać w strumieniu znaków. Gdy jesteś obecny, przekaz dociera wyraźniej. Twoja uwaga jest kluczem.
W najbliższym czasie poczujesz subtelne przyciąganie do miejsca lub tematu, którego wcześniej nie brałeś pod uwagę. Nie będzie w tym presji, raczej spokojna ciekawość. Podążaj za nią bez oczekiwań. To zaproszenie, a nie test. Tam czeka fragment odpowiedzi. Zauważysz, że twoje decyzje staną się prostsze, choć niekoniecznie łatwiejsze. Zniknie wewnętrzny hałas, który kiedyś towarzyszył wyborom. Zamiast tego pojawi się jasność. To znak, że twoje wnętrze synchronizuje się z prowadzeniem. Nie potrzebujesz już tylu znaków ostrzegawczych. Ktoś może wywołać w tobie silną reakcję, nawet jeśli spotkanie będzie krótkie. Nie chodzi o tę osobę, lecz o to, co w tobie poruszy. Zatrzymaj się przy tym odczuciu. Ono wskazuje obszar, który właśnie się otwiera. Tam zachodzi ruch. Twoje słowa zaczną działać jak mosty. Nawet proste zdania będą przynosić innym ulgę lub zrozumienie. Nie planuj tego, pozwól, by się działo. Gdy mówisz z miejsca spokoju, przekaz niesie się dalej. To nowa jakość obecności. Może pojawić się moment, w którym będziesz musiał wybrać ciszę zamiast wyjaśnień. To nie ucieczka, lecz mądrość. Nie wszystko wymaga reakcji. Czasem największą siłą jest pozostanie w równowadze. Ta decyzja ochroni twoją energię. Zaczniesz rozpoznawać, kiedy coś jest dla ciebie, a kiedy tylko próbuje przyciągnąć uwagę. To rozróżnienie przyjdzie naturalnie. Nie będziesz musiał się tłumaczyć. Twoje tak i nie staną się spokojne i wyraźne. To znak dojrzałości. W pewnym momencie odczujesz wdzięczność bez konkretnego powodu. Jakby coś w tobie zostało dopasowane. Ten stan nie będzie trwał wiecznie, ale zostawi ślad. Wrócisz do niego myślą, gdy pojawi się niepewność. To wewnętrzny punkt odniesienia. Twoje ciało może reagować lekkością po podjęciu właściwej decyzji. Zwróć na to uwagę. To sygnał, który warto zapamiętać. Gdy ciało współpracuje, dusza jest spokojna. Ta harmonia stanie się dla ciebie wskazówką. Nie zdziw się, jeśli pewne sprawy rozwiążą się same, bez twojej ingerencji. To nie zaniedbanie, lecz zaufanie, które zaczyna działać. Gdy przestajesz kontrolować, pojawia się porządek. Pozwól temu procesowi się ujawnić. Możesz otrzymać propozycję lub zaproszenie, które początkowo łajde się nie w twoim stylu. Nie odrzucaj go od razu. Sprawdź, co czujesz po pierwszym impulsie. Czasem rozwój przychodzi w nieoczekiwanej formie. Otwórz się na możliwość. Twoja pamięć zacznie selekcjonować inaczej. Będziesz pamiętać to, co wzmacnia, a nie to, co rani. To nie zapominanie, lecz uzdrawianie. Umysł uczy się nowego sposobu ochrony.
To proces, który już się rozpoczął. Zauważysz, że przestajesz porównywać swoją drogę z innymi. Ich tempo nie będzie już dla ciebie miarą. To uwalniające doświadczenie. Gdy skupiasz się na swoim rytmie, pojawia się radość z bycia tu i teraz. W twoim otoczeniu zacznie być mniej przypadkowych rozmów, a więcej spotkań o znaczeniu. Nawet krótkie wymiany będą niosły sens. To nie magia, lecz synchronizacja. Gdy jesteś uważny, przyciągasz to, co spójne. Pojawi się chwila, w której poczujesz, że coś ważnego jest bardzo blisko, choć jeszcze bez kształtu. Nie próbuj tego nazywać. Pozwól temu dojrzewać. Czasem największe dary potrzebują ciszy, zanim staną się widoczne. I gdy będziesz trwać w tej uważności, kolejne warstwy prowadzenia zaczną się układać w subtelny ciąg, który nie zamyka się w jednym momencie, lecz wciąż zaprasza cię do następnego kroku, który właśnie się zbliża. Skoro znów otrzymujesz ten przekaz, okaż wzajemność i sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby nie utracić żadnej wiadomości od twoich aniołów. To pozostawanie w strumieniu ma znaczenie, bo każde kolejne słowo buduje następny krok. Gdy wracasz, znaki łączą się szybciej. Twoja decyzja wzmacnia połączenie. Wkrótce zauważysz drobną zmianę w sposobie, w jaki reagujesz na ciszę. Zamiast niepokoju pojawi się skupienie. To nowa przestrzeń, w której odpowiedzi przychodzą bez wysiłku. Nie wypełniaj jej planami. Pozwól, by sama się prowadziła. Pewna sprawa, która wydawała się zakończona, da o sobie znać w inny sposób. Nie wróci starym ciężarem, lecz nowym znaczeniem. To korekta perspektywy, nie cofnięcie. Zobaczysz sens tam, gdzie wcześniej był tylko brak. Twoja uważność na drobne detale wzrośnie. Zatrzymasz się na słowie, spojrzeniu, geście. To nie rozproszenie, lecz wyostrzenie. W szczegółach ukryta jest wskazówka. Zbieraj je bez oceniania. Możesz poczuć impuls, by zmienić rytm dnia, choćby minimalnie. Przesunięcie godziny, inna kolejność czynności. Te drobne ruchy otworzą nowe okno. W nim pojawi się klarowność, której szukałeś. Zaufaj prostocie. W rozmowie z kimś bliskim padnie zdanie, które zatrzymasz sobie na dłużej. Nie będzie głośne ani dramatyczne. Jego siła objawi się później. Zapamiętaj je, bo wróci we właściwym momencie. Twoje granice staną się łagodniejsze, a jednocześnie wyraźniejsze. Przestaniesz tłumaczyć się z tego, co czujesz. Spokój zastąpi potrzebę obrony. To naturalny znak wewnętrznej równowagi. Ona już w tobie pracuje.
Zauważysz, że pewne wybory przestaną cię męczyć jeszcze przed podjęciem decyzji. Odpowiedź przyjdzie szybciej niż kiedyś. Nie dlatego, że wiesz więcej, lecz dlatego, że słuchasz lepiej. To różnica, którą odczujesz. Może pojawić się krótki moment wahania tuż przed właściwym krokiem. Nie interpretuj go jako znak stopu. To sprawdzian uważności. Gdy przejdziesz przez niego spokojnie, poczujesz potwierdzenie. Twoje ciało przypomni ci o oddechu w chwilach napięcia. Zrób z tego nawyk. Oddech stanie się przełącznikiem, który przywraca jasność. W nim kryje się dostęp do ciszy. Korzystaj z niego świadomie. Ktoś może okazać ci wdzięczność w sposób, którego się nie spodziewałeś. Przyjmij to bez umniejszania. To nie pochwała, lecz odzwierciedlenie twojej obecności. Pozwól, by to do ciebie dotarło. Pewne informacje dotrą do ciebie nie wprost, jakby między wierszami. Nie wszystko będzie nazwane. Odczytaj sens, nie formę. Ten sposób słuchania stanie się dla ciebie naturalny. Zauważysz, że niektóre obawy tracą energię, gdy tylko je zauważysz. Nie musisz z nimi walczyć. Wystarczy świadomość. W niej obawy się rozpuszczają. To cicha umiejętność, która się wzmacnia. W pewnym momencie poczujesz potrzebę krótkiej samotności, nawet wśród ludzi. To nie dystans, lecz regulacja. Daj sobie tę przestrzeń. W niej układa się następny krok. Twoja droga zacznie odsłaniać sekwencje zdarzeń, które wyglądają na przypadkowe, a jednak układają się w porządek. Zaufaj temu rytmowi. Nie przyspieszaj. Pozwól, by prowadzenie było prowadzeniem. I gdy będziesz iść dalej z tą uważnością, kolejny znak pojawi się nie jako odpowiedź, lecz jako zaproszenie do jeszcze głębszego wsłuchania się w to, co już zaczęło się poruszać. Dziękuję Ci z całego serca za to, że dotarłeś aż do tego momentu i pozwoliłeś, aby ta wiadomość trafiła do Twojej duszy. Twoja obecność tutaj ma znaczenie i nie jest przypadkowa. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, zostaw proszę polubienie, aby YouTube zrozumiał, że ten przekaz jest ważny i powinien dotrzeć do kolejnych osób. Jeśli czujesz, że ta wiadomość była skierowana właśnie do Ciebie, potwierdź jej przyjęcie, pisząc w komentarzu Amen. To prosty, ale potężny akt, który wzmacnia Twoją intencję i otwiera Cię na kolejne znaki. Twoje anioły widzą ten gest i odpowiadają na Twoją gotowość. Dołącz do naszego kanału, subskrybując go i włączając dzwonek powiadomień, aby nie ominęła Cię żadna kolejna wiadomość. To właśnie tutaj Twoi aniołowie zostawiają przekazy, które pojawiają się we właściwym czasie i trafiają dokładnie tam, gdzie są najbardziej potrzebne. Zwróć szczególną uwagę na ekran końcowy, ponieważ to tam aniołowie pozostawiają kolejne przesłania. Mogą one poruszyć Twoje serce i przynieść jasność w sprawie osoby, która teraz pojawia się w Twoich myślach. Pozostań otwarty, a znaki same się ujawnią.